Witamy w cudokinawa.pl. Dzisiaj pokażemy Wam uzdrawiający, odmładzający i odchudzający koktajl w całkiem inny sposób. Truskawki, które wykorzystamy do naszego koktajlu, pochodzą z czystych, ekologicznych i pięknych terenów Polski. Ten koktajl zawiera bardzo niewiele składników. Około 400 g truskawek, dwie szklanki zsiadłego mleka. Jest to mleko prosto od krowy. Ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ jest to naturalnie sfermentowane mleko w warunkach domowych. Wspaniałe mleko, które leczy, zawiera miliardy bakterii przydatnych nam do sprawnego funkcjonowania organizmu. Wspomaga odporność. Odrobinę zdrowego cukru, jest to cukier ksylitol, który jest bardzo niskokaloryczny. Wlewamy mleko, wkładamy truskawki. Tutaj jest około jednej łyżeczki od herbaty, wsypujemy całość i miksujemy około 30 sekund do 1 minuty. Wygląda przepięknie, ma piękny różowy kolor, pachnie truskawkami. Jest to potężna siła antyoksydantów i potężna siła miliardów bakterii, które wspierają nasz organizm. Wyśmienity, przepyszny, jest lekko kwaskowy, jest lekko słodki. Wyjątkowy smak naturalnego mleka w połączeniu z truskawkami jest po prostu rewelacyjny. Jest przede wszystkim bardzo zdrowy. Super koktajl. Te miliardy bakterii zawarte w tym oto koktajlu są niesamowicie potężną siłą, którą my potrzebujemy do codziennego życia. Jest to nam bardzo potrzebne, aby sprawnie funkcjonował nasz cały organizm. Przede wszystkim układ trawienny i układ immunologiczny. Ten koktajl działa na wzdęcia, redukuje uczucie ciężkości i usprawnia trawienie, alkalizuje i uodparnia nasz cały organizm, zwalcza wirusy i bakterie. Dodatkowo truskawki mają działanie antyzapalne, są jednym z najlepszych antyutleniaczy na świecie, co oznacza, że chronią wszystkie komórki naszego organizmu. Wzmacniają pracę serca i żył. Polecamy pić ten oto koktajl na czczo i tak często, jak jest to możliwe. Smacznego! Dziękujemy za obejrzenie. Do widzenia!